Kontakt z naturą daje nam poczucie relaksu. Ponieważ my pochodzimy tak naprawdę z lasu, to teraz może to śmiesznie brzmi, ale kiedyś człowiek żył w lesie, miał bardzo duży kontakt z naturą. Teraz pozamykaliśmy się w miastach, w szczelnych pomieszczeniach, często klimatyzowanych. To wszystko są tworzywa sztuczne, które w jakimś stopniu negatywnie na nas oddziaływują. I sam właśnie kontakt z naturą i przebywanie wśród zieleni, wśród naturalnych odgłosów daje nam właśnie poczucie takiego relaksu, odprężenia. Są to takie zakodowane w naszym mózgu elementy, które właśnie dają nam poczucie, że znajdujemy się w bezpiecznej przestrzeni.
Jeżeli chodzi o e, wszelkiego rodzaju warsztaty, w których e, biorą udział e, grupy różne przekrojowo, bo mm, to są grupy, które gdzieś pochodzą z różnych jakby e, warstw społecznych, e, ale też przekrojowo, przekrojowe pod względem wieku, płci. E, I muszę powiedzieć, że w, tak, w trakcie takich warsztatów chyba naj, najważniejsze są przyjaźnie, które się za, jakby zawiązują, tak? Możliwość komunikacji, współpracy. Ludzie bardzo często, którzy są, którzy byli do tej pory gdzieś na takim uboczu społecznym, mają możliwość właśnie współdziałania, pokazywania, że halo, ja też jestem, halo, ja też mogę, umiem. I myślę, że bardzo fajnie się w tym bawią.
Pszczelarstwo, ekologia.
Różne zajęcia mieliśmy, i zielarskie, i z pszczelarstwa, i bardzo fajnie było, ciekawie.
Odskocznia albo coś innego, jak życie codzienne, tak? Z początku byłam tak nie bardzo nastawiona, a teraz mi się spodobało, bo codziennie inne rzeczy robimy.
Jest fajnie tutaj przyjść i się po prostu odstresować, robiąc takie różne rzeczy manualne.
Wcześniej robiłam y, kwiaty z bibuły, nie bibuły, a zostałam zainspirowana na mydełka i na, <laughs> na świecę.
Coś tam się wiedziało, bo e, kiedyś babcia nawet mi opowiadała o różnych tych ziołach. E, jedyne co zapamiętałam, to e, bardzo gorzki smak piołunu, e, bo kiedyś sama piłam, ale teraz e, no, wiele ciekawych też praktycznych takich rzeczy.
Zioła jest to naprawdę bardzo obszerna wiedza, wręcz można się uczyć do końca życia o nich. Oczywiście młodsze grupy więcej potrzebują takiej dynamiki, żeby dużo się działo, ale zauważam, że już starsze osoby i ogólnie w średnim wieku także poszukują sposobu na, na zdrowsze życie, na zdrowsze odżywianie. Często zadają właśnie pytania też o żywienie i, i to No tylko możemy się z tego cieszyć, że właśnie ten trend jest coraz popularniejszy, że chcemy dbać o swoje zdrowie i nie, nie wystarcza nam pójście do apteki, kupienie pigułki, tylko chcemy się właśnie dowiadywać też, co, jak możemy w naturalny sposób sobie pomóc.
Tak naprawdę są to wszystko warsztaty połączone z różnych dziedzin. Jest to recykling, ekologia. Ja ogólnie to nazywam, że są to warsztaty rękodzielnicze, czyli wyroby piękne tak naprawdę z niczego. Z natury, troszeczkę takich elementów, które są zdobyczne, czy dostają po prostu drugie życie. Wykorzystujemy te materiały, które już żeśmy kiedyś mieli, na przykład, nie wiem, opakowania plastikowe, z których robimy z dziećmi przepiękne skarbonki, robimy domki dla owadów, takie mini w, w pojemniczkach, na przykład po zupach plastikowych. Robimy też na przykład, nie wiem, ozdoby świąteczne i tutaj do tego używamy suszonych kwiatów, kory, która gdzieś tam jest z drzew, nie wiem, jakieś robimy zwierzaczki, też tworzymy z czegoś, świeczki odlewamy jeszcze raz powtórnie z ogarków, więc no, naprawdę wykorzystujemy na maksa wszystko, co się da.
Nie wiedziałam, że można takie, no bym powiedziała, że zielsko, a można z tego coś przyrządzić, bo też gotowaliśmy, nie? I mi się też to właśnie podobało, bo to nie smakowało jak rośliny takie, które rosną gdzieś tam i omijamy.
To jest nie tyle, że ciekawe, ale też można wykorzystać różne takie zioła i, i tak dalej.
Mama też nawet planuje kupić różne rzeczy, które właśnie tutaj wykorzystywaliśmy, żeby właśnie chociażby stworzyć takie mydło w domu.
Są to grupy różnie społecznie przekrojowe przede wszystkim. Często z różnymi zaburzeniami, czy to fizycznymi, czy psychicznymi. Ja też się uczę pracować z takimi ludźmi na co dzień, tak? Bo na co dzień jestem nauczycielem, więc mam określoną społeczność, <laughs> z którą współpracuję, określoną grupę. Natomiast tutaj mam możliwość zdobycia takiego właśnie doświadczenia szerszego, jeżeli chodzi o <laughs> przekrój <laughs> po, po prostu wszystkich uczestnikach. To też jest dla mnie jakby możliwość pokazania się tego, jakim ja jestem człowiekiem, tak? Bo jeżeli ja świetnie z, gdzieś tam popracuję z tą grupą i grupa spowoduje to, że ta grupa będzie się bardzo fajnie bawiła, będzie wspominała, pamiętała i będzie wychodziła z uśmiechem na twarzy z warsztatów, to znaczy, że zrobiłam robotę dobrze. Także dla mnie to też jest jakby podsumowanie mojej pracy.
Była bardzo luźna atmosfera, yy, taka stopa yy, koleżeńska też trochę, yy, bardzo miłe.
Nie ma spięcia jakiegoś czy coś, jest całkiem ciekawie, luźno, fajnie.
Pierwszy raz otworzyłam się do ludzi, gdzie się nie bałam.
Tak jak w rodzinie.
Nie znałam tych osób, praktycznie tylko dwie koleżanki miałam, takie dawne, dawne, a teraz i nawiązałam nowe znajomości i się z tego bardzo cieszę.
Dla nas jest to odskocznia, bo my jesteśmy sami, więc dla nas jest to coś, coś fajnego. Yy, mnie to relaksuje.
Pani Ania jest właściwie naszą sąsiadką, a wcześniej nie mieliśmy z nią takiego kontaktu, więc bardzo fajnie.
Większą e, taką wiedzę, mamy kontakt między sobą.
Fajnie jest poznać właśnie nowe osoby, nowych ludzi. Tak samo jest ten kontakt inny z ludźmi. Myślę, że gdzieś tam jednak nadal będziemy utrzymywać jakieś kontakty.